Cześć. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że mamy taką możliwość znowu się spotkać. Hmm. Widzicie, <laughs> wczoraj tak spróbowałem sobie e, takiego mini live'a zrobić, żebyśmy e, po prostu zobaczyli, jak to jest. E, ale dzisiaj chciałem ponownie jakby z wami trochę posiedzieć tutaj e, i porozmawiać trochę o tym nowym singlu, który wyszedł e, dosłownie chyba w niedzielę, tak? Czyli dwa dni temu. Słuchajcie, wczoraj mówiłem na live'ie, na takim krótkim, bo to było półtorej minuty, że w przeciągu dwóch, trzech dni będzie na streamie, ale już jest. To wiecie, wszystko zależy od tego, jak ja akurat korzystam z DistroKid, czyli to jest taka platforma, która pozwala mi na wysyłanie moich utworów do wszystkich platform streamingowych typu Apple Music, typu Tidal, Deezer, Spotify. I oczywiście każda platforma ma jakiś tam czas, więc to, co pewnie zauważycie, to, to, że już, zobaczcie sobie, na Spotify już jest. I tu mamy taką piosenkę, Za długo milczę. W ogóle polecam wam, żebyście jakby zas- obserwowali mój profil na Spotify'u. Myślę, że warto, bo tu zawsze są na samej górze najnowsze piosenki, zawsze gdzie jest wybór wykonawcy, daję najnowszy utwór. No i zresztą jak klikniecie, oczywiście możecie sobie puścić.
Go dziś wciąż.
Dokładnie tak.
Cisza.
Przy okazji dalej zachęcam do tego, żeby przejść sobie do YouTube'a, do mojej, na, na mój kanał i, i zasubskrybować oczywiście D K A. Tutaj Za długo milczę już ma dwadzieścia tysięcy wyświetleń. Nieźle. E, oczywiście bywało lepiej, aczkolwiek ja się cieszę, że zawsze gdzieś tam wspieracie, więc jest okej. No i możecie sobie odsłuchać, ale tak jak mówię, jeżeli chcielibyście oczywiście pobrać sobie gdzieś na swoje urządzenia, no to w tym momencie wszystkie platformy streamingowe. YouTube też to ma oczywiście w postaci YouTube Music. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o dalsze plany, Pewnie za jakiś czas znowu będzie tak, że e, coś powstanie nowego, jakiś singiel, aczkolwiek chciałbym skoncentrować się na tym nowym, bo on wydaje mi się jest naprawdę super i naprawdę warto e, go odsłuchać, gdzieś zapisać sobie na playliście. E, Zaplanuję też z wami sobie taki live, gdzie, nie wiem, bo ostatni był chyba dwa lata temu. Będziecie mogli pozadawać pytania. Dużo się zmieniło w moim życiu, pewnie i w waszym, więc chciałbym też być jakby na bieżąco i z wami, i sam ze sobą. <laughs> No i porozmawiamy sobie na takim, mam nadzieję, godzinnym live'ie. Chciałbym to zrobić pewnie już niedługo. Patrzcie na walla na Facebooku, bo wtedy pewnie go ogłoszę. Na ten moment pobierzcie, słuchajcie, polajkujcie nowy kawałek. Wydaje mi się, że warto. Jak zawsze oddałem tam całe serce. No i na ten moment oczywiście co? Hmm. Chciałbym wam podziękować jeszcze raz za to, że jesteście. Mamy maj, za niedługo lato, więc pamiętajcie, że to jest ten najpiękniejszy czas dla wszystkich. Także dzięki bardzo, trzymajcie się.